Cafe Bebe to miejsce zaaranżowane specjalnie dla rodziców z małymi dziećmi. Jest tutaj zatem pokój zabaw i kącik dla maluszków. Wszystko po to, aby rodzice mogli złapać oddech i na przykład w spokoju wypić kawę. Ale Cafe Bebe to także miejsce, w którym odbywa się mnóstwo ciekawych warsztatów. Od budowy robotów, przez kurs pierwszej pomocy, skończywszy na śpiewającym angielskim. Ale to nie wszystko. Już w najbliższym czasie nowe zajęcia, na przykład język francuski dla dzieci. Ktoś powie, co w tym nadzwyczajnego, a jednak to francuski dla niemowlaków.
Przedział wiekowy od sześciu do dwóch lat i od dwóch do sześciu. Następnie czytanie bajek z panią Smykałką. Bardzo fajne, polecamy. To będą też takie pokazowe warsztaty. Kursy pierwszej pomocy to już standardowo dla dzieci w wieku cztery siedem. Maksiu smakuje klocek, wiem, bardzo dobry. Tak, Maksiu potrafi. Także yy, szczegóły na naszej stronie, bo jest dosyć sporo tych zajęć we wrześniu.
Ogromną popularnością cieszy się nauka wiązania chust i oczywiście noszenia w nich dzieci. Zapraszamy na ten kurs siedemnastego września o godzinie dziesiątej. Nieco wcześniej, bo czternastego września, warsztat dla tatka niejadka, czyli wspólne smakowanie. A od dwudziestego siódmego września polecamy spotkanie z panią Smykałką.
To będą też w trzech, w trzech, przedziałach, w trzech przedziałach wiekowych, yy, dla najmłodszych, ciutkę starszych i takich już starszych, poprzez, poprzez właśnie też zabawę, naukę i różnego rodzaju takie fajne zabawy, czytanie bajek, oswajanie się z książką i, i, i wszystkiego, wszystkie korzyści będą wyciągnięte z tego właśnie na tych warsztatach, że książka to fajna sprawa, nie tylko telewizja i gry na komputer.
Będzie też piżamowe party i sesja zdjęciowa pod hasłem Mamo, tato, zrób sobie zdjęcie. Gorąco Państwu polecamy to miejsce, a szczegóły znajdziecie na stronie w w w kropka cafe bebe kropka p l.